Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku chcieliśmy podziękować kanałowi Rewizor Ranch, który nagrał m.in. o nas odcinek Widły w plecy od YouTube'a. No i faktycznie tak dostaliśmy widły w plecy od YouTube'a. No tak, nasz kanał fajnie wystrzelił po odcinku Krycie Pierwiastki. No ale później YouTube'owi się nie spodobało, nie wiem, że tam może jakieś organy było widać albo coś. Ale daliśmy wersję cenzuralną, że zapikselowaliśmy to wszystko i tak od razu nas zbanowało. No ale wielkie dzięki, Rewizor Ranch. Głównym tematem dzisiejszego odcinka jest oczekiwanie na narodziny źrebaczków. No i mieliśmy też w tym tygodniu odwiedziny nowej właścicielki Herkulesa. Przyjechała ze Szczecina, drugi koniec Polski. Ale pewno warto. W tym roku mieliśmy szczęście do kupujących. To jest właśnie też miłe dla sprzedających, że przychodzi ktoś, się zakochuje w koniu i go bierze. Też tak jak kupowaliśmy, wpadnie koń w oko, no to jest, się wtedy mówi, no musi być mój i tyle. No i tak trzy konie teraz z rzędu fajnie poszło, tak. Czy ten pan, który kupił Maxa, czy tutaj Herkulesa. No i Speedy też już jest zamówiony. Speedy, pokaż się. Speedy. Pewno nowy właściciel się będzie oglądał. <laughs> To jest taki sukces dla hodowcy, że ktoś kupuje i się cieszy, a nie takie przychodzą, coś szukają gówna w całym. To się wytnie. <laughs> Tydzień został do terminu wyźrebienia, ale ona często przed terminem. Tydzień to jest nic, 2 tygodnie może być w tą albo w tą, to jest normalnie przepisowo, że tak powiem. Z wymiona jeszcze nic nie leci. No też nie musi. Już mi się kiedyś uźrebiła klacz, w ogóle miała jeszcze mniejsze wymię i nawet nie podejrzewałem, patrzę źrebak. <laughs> Jeszcze jej córka tak samo ma podobny termin. Ta córka jest po Dantes Blumont. No i od tej pani obok. No! No i jak ci zaraz machnę. Jeszcze nic z wymienia nie leci. To jakby ktoś obcy, to by porządziła.
Ja już ustawiałem. A z tego filmiku, co wysłałeś, to ty się bardziej na youtuberkę nadajesz jak ja.
Tak?
<laughs> No.
<laughs>
Historia życia była?
No.
Wszystko pokazałam, co kupione, co już jest. Koleżków jego. Szalonych.
Główna wizyta to w sklepie jeździeckim.
No, i byliśmy do sklepu, a sklep zamknięty.
Ale sklep tam zamknięty.
Co? Zagłaskają cię. <laughs> Wiecie, za karę też pogłaskam.
Janina dzień po walentynkach się urodziła.
Kiedyś sprzedaliśmy znajomej takiego konia, właśnie też znalazła nas, znalazła to ogłoszenie. No i że data urodzin jest ta jaka jak jej, oprócz rocznika, tylko żeby się nie oglądała tego.
Tak?
<laughs> No i tak sobie kupiła go.
Tak?
No.
Nie no, jak usłyszałam imię.
Później jeszcze pełnego brata w brzuchu kupiła, zamówiła, chciała mieć tak samo podobnego konia.
No.
I ma dwa. Chciałem te nogi nagrać.
O, jedna nóżka.
Już mieliśmy film, że za późno robiliśmy. Teraz będzie za wcześnie.
Aerobik był.
No.
Rozciąganko.
Chyba nie chce być sprzedany. Może się jeszcze rozmyślimy.
Nie, nie, nie wolno tak mówić, nie wolno.
<laughs> No ale widzisz, on woli do mnie niż do ciebie.
No bo on jest teraz on zawstydzony jest. Jest wstydliwy. Tato, pomóż mi, bo się wstydzę.
No, Herkulesik. Tak cię sprzedamy. <laughs> Patrz i poszedł. <laughs> Zaraz jeszcze dostanę kopa.
Chodź, chodź do mamusi nowej.
Jeszcze chwilę tu możesz zostać.
No ja jak usłyszałam to imię, ja mówię, nie, no ja muszę go wziąć.
Jeszcze się to zgrało, nie? Z tymi twoimi zwierzakami.
No. Gdzie Hera, Horkos i Herkules.
No to przepraszam, że
A mamusia wie, do kogo prowadzić.
No.
Tak, dobra, mamusia, ona wie do kogo.
<laughs>
<laughs> Tak.
Owiec też będziesz miała w Szczecinie. <laughs>
Mogę brać, ja mnie wszystkie wziąłem. Kurde, żeby to miejsce człowiek miał.
Się nagrywa, żeby cię Greenpeace'y nie zamknęli. <laughs> Za molestowanie jakieś.
Uważaj, uważaj, bo to...
Teraz jedziemy jeszcze pokazać pani Larysie tatusia od Herkulesa. Ale wieje to troszkę, to jedziemy samochodem. Niedziela w końcu. Kobyły już na rozsypce, już tak obserwujemy. No nie rób minek tam. Z wymienia jeszcze wosk nie leci, zobaczymy. Ale już są po terminie. Idę jej wybrać wodę, bo gdzieś tam siano przyszło i... Patrzę, taka brzydka jest. A jakby się tak oźrebiła, to by chyba na czystą, świeżą wodę zasłużyła. No babcia też już opadnięta, tutaj sfiluj, koło zadu, tutaj brzuch wisi. Wosku też jeszcze nie ma, ale wymie już jest pełne. No sobie jaja robią, a my potrzebujemy teraz w niedzielę puścić odcinek z porodu, miałem taki plan, bo już jest po terminie. No nie wiem, co im zrobić. Nawiązując jeszcze do tegorocznych kupców, jest jeszcze inny rodzaj kupców. Też się tacy zdarzają. No pani tutaj wysłała zestaw pytań, na które mamy odpowiedzieć, więc ja wam tylko po prostu przeczytam i sobie sami to skomentujcie, przemyślcie. Jak ma na imię? W którym roku się urodził? Ile ma wzrostu? W jakim był wieku zajeżdżony? Kto go zajeżdżał? Co umie z siodła? Czy pracował pan z nim z ziemi? Jeśli tak, co umie? Czy chodzi w tereny? Czy był kiedyś jeżdżony bez wędzidła? Co może pan powiedzieć o jego charakterze? Czy wydaje się bardziej ekstrawertykiem, czy introwertykiem? Jeśli pan to rozróżnia, to czy bardziej lewo, czy prawo półkulowy? Czy jest bardziej do pchania, czy do hamowania? Czy jest bardziej dominujący, czy uległy? Czy jest bardziej pewny siebie, czy płochliwy? Jak się zachowuje w stadzie? Jeszcze było mało tych pytań, to jeszcze chyba do słowa. Czy jest kuty, czy ma alergię? Czy miał kontuzję, czy ma astmę? Czy kolkuje, czy łykatka? Czy ma zrobiony test panel 5? Czy mogę poprosić zdjęcie rodowodu? No oczywiście tam odpowiemy tam coś, ale tacy ludzie na pewno konia nie kupią. No, dzisiaj panienki już powinny się oźrebić. Dzisiaj przegradzaliśmy pastwisko, to się tak nabijałem, bo fajna taka trawa teraz, z takiej już kiepskawej, tylko już takie niedojade zostały, to się najedzą, to już ten dziś już nie będzie miał miejsca, bo tak dzisiaj muciły.
Jeszcze poświecimy. No jeszcze nic nie leci, ale pełne wymie jest. Uważaj, żeby ci nie kopło. Ej! <laughs> Nie pajacuj. Tutaj już te sztrychy jakby się świecą, ale to już rano zauważyłem. Pewno jak leżała, to może coś wycisło. No i po zachowaniu tak już troszkę bardziej. No pasza to ją skusiła, ale ściana to już trochę olewa. No też nie wiadomo, się nażarły tej trawy. No ale już widać zapadnięta przy ogonie to jest strasznie. No mam nadzieję, że zdążę do odcinku. <laughs> Najwyżej będzie odcinek o koninie. Tam na którymś odcinku wspominaliśmy o monitoringu, ale nie da rady, to są grube mury, nie ma zasięgu, bo mieliśmy właśnie takie kamerki na kartę SIM. Musimy czekać na światłowód, a tak to będziemy musieli chodzić. No jak już mówimy o rodzajach kupców, to mamy ten... Jeszcze mi się przypomniała taka pani. Też tutaj korzystam z tego z Messengera. Jaki ma charakter i tam wysłaliśmy taki fajny filmik, jak taki chłopak tutaj chodzi po ujeżdżalni i ten koń za nim tam biega, wszystko robi. Wszystko dobrze już było. Później ta pani przyjechała, oglądnęła i jeszcze wysyłaliśmy jakieś filmiki tam, jak przechodzę pod tylnymi nogami, pod przednimi wychodzę, jak tam córka bez kantara spuszcza głowę na samym uwiązie. No i nie wiem, co się stało nagle pani. Czy nie miała pieniędzy, a się jej koń podobał? <laughs> Pisze tak. Dzień dobry. Proszę już nie przysyłać filmów ze szkoleń. Jeśli mógłby pan natomiast przesłać opinię weterynarza na temat ochwatu u Juranda oraz szczerze zrelacjonować proces leczenia konia, byłabym wdzięczna, Jurand też zapewne. <laughs> Nie wiem, skąd takie podejrzenia, ale odpisałem jej tylko: koń nie miał ochwatu, żeby to potwierdzić, wystarczą 3 zdjęcia RTG pani doktor. No i to tyle, no są ludzie zabawni. 14 lipca, po trzeciej godzinie nad ranem idziemy sprawdzić kobyłę, czy się oźrebiła.
No tak dla pewniaka przyszliśmy. Już myślałem, że będą obydwie naraz oźrebione. Nie wiem, może jeszcze się oźrebią, ale w dzień też mogą się oźrebić. Może w sensie dzisiaj już na pastwisko ich nie puścimy. Będą same, może to im pomoże jakoś taki większy spokój będą miały. Trudno, nie ma kamerki, żeby chodzić. No, idziemy z powrotem do domu, bo chwilę poobserwowaliśmy, bo ta karmenka tak podejrzanie wygląda. Takie spójrzcie oko smutne. Te uszy takie w niepokoju. Pokazywała pyskiem na brzuch. No już on tak mocno męczy, ale chyba musimy odejść, żeby dać jej spokój. Bo to tylko przedłużymy, nie przyspieszymy. Ale wygląda bardziej do porodu jak jej matka. Pokazuje, że tam coś w brzuchu się dzieje. <laughs> Kolejny dyżur. No wygląda, żeby to mogło być. Ale już się tak nie łudzę. <laughs> No, wymiana jak u krów. Niby tam nic jeszcze nie kapie, ale no nie musi. Nie wiem, pewno następny dyżur jeszcze w nocy i liczymy w końcu na poród. Podsumowując, tak naprawdę tylko fajni ludzie kupują konie. Albo ja mam takie szczęście, albo takie dobre konie, ale nawet miałem takie coś, że znajoma, bo właśnie ci ludzie się później stają znajomymi, nawet kumplami. Kupiła sobie, wpierw kupiła sobie konia, była tak zadowolona, że później sobie drugiego już w brzuchu zamówiła, żeby mieć pełne rodzeństwo. Pozdrawiam panią Marlenę. <laughs> Witam na następny etap polowania na źrebaki. Mamy teraz kobyły puścić na pastwisko. Tą wypuścimy starą babcię, tą szefową stada. A tutaj się już zaczyna coś dziać. Nareszcie. I ją zostawimy. Już jest ta woskowina, wpada w biały kolor, że już mleko. Im bardziej białe, im bardziej przypomina mleko, tym bliżej porodu. Oczywiście nie musi tak być w ogóle. Może urodzić, ale one już są po terminie, jakoś im to nie groziło.
Jag tre och kommer runt tre personer som tar över. 5, 4. Lämna inte ut. 5, och kommer runt tre personer som tar över. 5, 4. Lämna inte ut. Ja.